Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem Wam pokazać oszustwo, które udało mi się właśnie wykryć. Dość częsta, częsty sposób oszczędzania w złocie. To jest takie oszczędzanie dla prepersów, czyli ludzie, którzy chcą mieć łańcuch, z którym mogą się w każdej chwili ewakuować. Oj, leci mi ten łańcuch. Z którym chcą się móc w każdej chwili ewakuować, po prostu zakładając go na szyję albo nosząc go cały czas na szyi i nie myśleć o tym, że jeżeli uciekają, to uciekają bez pieniędzy, bo zawsze mają kilkadziesiąt, czasem kilkaset gram. Najcięższy taki łańcuch, który ja badałem w, w ostatnim czasie, czy generalnie jaki w ogóle badałem, miał masę ponad trzysta osiemdziesiąt gram. Więc biorąc pod uwagę, że był wykonany z, ze złota czternastokaratowego, no to jest to już całkiem pokaźny kapitał, który się ze sobą przenosi właściwie cały czas, jeżeli oczywiście tylko cały czas się ma ten łańcuch na szyi. No i z jakiego rodzaju oszustwami w przypadku takich łańcuchów mamy do czynienia? Właściwie to z dwoma albo trzema, właściwie to trzema. Jedno z nich jest reprezentowane przez ten, ten przykład, który Wam teraz pokazuję. Czyli jeden rodzaj oszustwa to jest taki, że właściwie bardzo rzadko spotykane, czyli takie, że cały łańcuch nie jest wykonany ze złota, tylko z jakiegoś innego metalu i tylko pozłocony. No tylko, że wtedy dość stosunkowo, dość łatwo jest wykryć takie oszustwo. Zasadniczo wystarcza do tego lupa, ponieważ to są dość ciężkie te łańcuchy, więc one nawet jak się je normalnie nosi, to te ogniwa z na tyle dużą siłą się ze sobą, jak się, nawet jak się tak nosi, on się po prostu na, na tyle mocno one ocierają o siebie, że jeżeli ktoś będzie go bardzo uważnie oglądał i zobaczy miejsca, gdzie ogniwa się ze sobą stykają, to zobaczy, że złoto się wyciera i widać metal, który jest pod spodem. Więc to jest stosunkowo łatwe do wykrycia i stosunkowo rzadko spotykane. Sposób drugi to jest sposób taki, że ten łańcuch, te łańcuchy są wykonywane ze, ze złota dwunastokaratowego, czyli próba pięćset albo próba czwarta, stosując nomenklaturę polskich urzędów probierczych, ale na nich znajdują się deklaracje i nie ma cech probierczych. Jest tylko deklaracja pięć osiem pięć. Deklaracja pięć osiem pięć nie znaczy kompletnie nic. To po prostu jest wskazanie, że ktoś chciał Was poinformować o tym, że to, że to może być wykonane ze złota próby trzeciej. I W takiej sytuacji należy łańcuch dokładnie sprawdzić i zazwyczaj zdarza się, że jeżeli nie ma cechy probierczej, to te łańcuchy nie trzymają próby. To jest bardzo częste i bardzo dużo takich obiektów jest na, na rynku, które po prostu mają próbę niższą. W związku z tym łańcuch, który jest sprzedawany okazyjnie, w okazyjnej cenie, ktoś sobie myśli, o fajnie, kupuję tanio, kupuję właściwie tak, jakby tam nie było robocizny, ale potem się okazuje, że jak to chcemy sprzedać, to już nam nikt za to nie zapłaci tak, jak myśmy to kupili, tylko każdy zapłaci za, za tą ilość złota, która jest w łańcuchu, czyli za dwanaście karatów. W związku z tym mamy na tym stratę. Jest to bardzo częste na rynku. Dodatkowym oszustwem jest to, że wprowadza się do obiegu wyrób nieocechowany w Polskim Urzędzie Probierczym. Wszystkie wyroby wprowadzane do obiegu po raz pierwszy mają być ocechowane. Generalnie nie można sobie handlować złotem nieocechowanym, chyba że to są wyroby o masie poniżej do jednego grama, no ale to, to ewidentnie ten łańcuch nie jest łańcuchem o masie poniżej jednego grama. W ogóle nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby obiekt tych rozmiarów, nawet gdy był wykonany z rurek, żeby miał tak małą masę. No i to jest, to jest drugi rodzaj oszustwa. Trzeci rodzaj oszustwa to jest taki, że taki łańcuch, one już posiadają cechy probiercze, te łańcuchy, tak jak na przykład ten, i tu są możliwe dwa oszustwa. Do cechowania oddaje się bransoletę wykonaną dokładnie z tego łańcucha. I teraz tak, do łańcucha można po ocechowaniu oczywiście płaci się niską opłatę probierczą, no bo opłata probiercza jest za gram wyrobu, za każdy gram wyrobu płaci się jakąś tam opłatę, więc płaci się tylko i wyłącznie za bransoletę, która jest stosunkowo lekka, a następnie tą bransoletę się rozbiera i dokłada do niej ogniwa. I teraz albo to mogą być dane ogniwa dokładnie takiej samej jakości, czyli to będzie pięćset osiemdziesiąt pięć próba złota w przypadku, kiedy ona tak zostanie, ta bransoleta zostanie tak ocechowana. Tylko że wtedy fałszerz ma stosunkowo mały zysk, dlatego że on jedynie zyskuje to, że nie płaci opłaty probierczej za tam pewną, pewną ilość gramów złota, które teoretycznie zalegalizował. Praktycznie ten wyrób przestaje być cechowany, te cechy tracą, tracą ważność, natomiast on to jest sprzedawane tak, jakby było cechowane w takim, w takiej formie, w formie naszyjnika, a nie w formie bransolety. Przy czym no to jest właściwie tylko i wyłącznie oszustwo probiercze.
Natomiast w większości przypadków zdarza się tak, że albo do łańcucha dołączane są ogniwa, tak jak w tym przypadku zostały dołączone ogniwa ze złota próby dwanaście karatów, czyli próby pięćset. Ona jest trochę wyższa, bo ona, ona tam wynosi około pięćset dwadzieścia, no ale to i tak nie ma znaczenia. Jeżeli próba metalu wynosi pięćset osiemdziesiąt cztery, to wtedy Urząd Skarbowy, Urząd Probierczy uznaje, że to jest próba, próba dwanaście karatów, próba czwarta, a nie próba trzecia, czyli nie próba czternaście karatów, tak jak, tak jakby to było, gdyby ten wyrób miał ten jeden punkt złota, jeden, jeden punkt złota więcej w składzie. I to jest ten przypadek. No, przypadkiem jeszcze gorszym dla kupującego jest przypadek, w którym te ogniwa dołożone są wykonane z jakiegoś innego metalu, z metalu nieszlachetnego albo ze srebra i są pozłocone, bo wtedy, wtedy też niby można wykryć, że, że ten, to złocenie wytarło się miejscami, natomiast jest to już trudniejsze, dlatego że nie, nie wszystkie ogniwa są wykonane ze srebra złoconego, tylko niektóre są złote, więc możemy akurat oglądając trafić na ten obszar łańcucha, szczególnie jeżeli nie będziemy robić tego wystarczająco uważnie. Można trafić tylko i wyłącznie na ten obszar łańcucha, który jest wykonany ze złota, więc tutaj można się, można się pomylić. Natomiast w takiej sytuacji w ogóle jesteśmy bezradni, musimy po prostu wykonywać badania innymi metodami, czyli na przykład metodą spektrometryczną, tak jak ja to zrobiłem, albo po prostu niszczyć wyrób na kamieniu probierczym i, i sprawdzać w wielu miejscach. No i wtedy ustalimy, która część łańcucha jest częścią wykonaną ze złota próby pięćset osiemdziesiąt pięć, a która ze złota próby pięćset. To są oszustwa, przed którymi przestrzegam. Pamiętajcie, po pierwsze, przy zakupie takich wyrobów, żeby, jeżeli oczywiście jesteście takimi prepersami, no jeżeli chcecie, jeżeli uważacie, że należy się zabezpieczyć na wypadek jakiejś ucieczki szybkiej gdzieś skądś, no to wtedy taki łańcuch oczywiście jest dobrym pomysłem, ale pamiętajcie przy zakupie, żeby po pierwsze sprawdzić, czy w ogóle ma cechy probiercze. Jeżeli nie ma, nie rozmawiacie ze sprzedającym o, o zakupie. Po prostu dajcie sobie, dajcie sobie spokój. Ten człowiek powinien działać w ramach, jeżeli ktoś oszukuje, i nieważne kogo oszukuje, jeżeli oszukuje urząd probierczy, jeżeli oszukuje Skarb Państwa, to znaczy, że was też może oszukać. No, nie ma co wierzyć, że no to jest tak jak, nie wiem, nie, nie, nie dajemy do podtrzymania portfela człowiekowi, o którym wiemy, że jest złodziejem, bo, bo nawet jeżeli udaje, że jest naszym kumplem, to, to on po prostu jest przyzwyczajony do tego, żeby z tych portfeli wyjmować jak najwięcej pieniędzy.
Więc nie ma co wierzyć, że złodziej nas nie okradnie, jeżeli okradł, jeżeli wiemy, że okradł jakąś inną osobę. Tak samo, tak samo tutaj, jeżeli ktoś oszukuje i oszukał Skarb Państwa, to, to dlaczego on ma być, mamy twierdzić, że on nas akurat nie oszuka, bo to, bo to jest jedna rzecz. Dlatego jeżeli, jeżeli chcecie kupować takie wyroby, pamiętajcie, żeby one były cechowane, ale jeżeli są ocechowane państwowymi cechami probierczymi, to i tak należy je dokładnie sprawdzić, żeby nie okazało się, że niektóre ogniwa są podłożone z innego wyrobu, albo po prostu to jest wyrób całkowicie nowy, tylko część, część wyrobu została wykonana ze złota wyższej próby, część ze złota niższej próby. No bo wtedy znowu zapłacicie, wydaje się Wam, że płacicie okazyjnie, a okaże się, że przepłacacie, no i później pieniądze otrzymane z, przy sprzedaży takiego wyrobu są, nie, są mniejsze niż przypuszczaliście. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, jeżeli jesteście prepersami i chcecie sobie się zabezpieczyć właśnie takimi wyrobami, jak na przykład ten, ten splot, ja wiem, że to jest bardzo atrakcyjny splot i że ludziom ten królewski splot się bardzo podoba i chętnie za niego płacą, ale pamiętajcie, że to jest bardzo źle wykonany łańcuch, jeżeli mówimy o właśnie takich kwestiach prepersowskich, bo właściwie jego trzeba sprzedać w całości, bo inaczej trudno potem będzie udowadniać, że jaką próbę on miał. Natomiast są łańcuchy albo bransolety lokacyjne wykonane w taki sposób, że można z nich usuwać pojedyncze ogniwa i właściwie nie traci się funkcjonalności tej bransolety. Cały czas można ją nosić wygodnie, nie trzeba obcinać powiedzmy strony od zamka i, i potem już można to nosić tylko w kieszeni, tylko cały czas można to nosić albo na szyi, albo na nadgarstku. Cały czas mamy funkcjonalną bransoletę, a tylko i wyłącznie usuwamy z niej, z niej pojedyncze ogniwa, które jeszcze możemy sobie tak się umówić z człowiekiem, który będzie wykonywał tą bransoletę, że one mają odpowiednią masę, na przykład tam jeden gram albo dwa gramy i wtedy możemy usuwać z bransolety stosunkowo małą ilość złota, nie ingerując w nią na tyle, żeby ją całkowicie zniszczyć, i dzięki temu możemy odzyskiwać pewną niewielką ilość pieniędzy, która będzie nam potrzebna na ewentualnie funkcjonowanie przez jakiś dość krótki okres czasu. No ale w takich sytuacjach ucieczkowych nie wiadomo, jak długo będziemy potrzebować zasilać się gotówką z tego źródła. No, może się okazać, że w niedługim czasie znajdziemy jakieś inne źródło zarobkowania, nie będzie trzeba sięgać do oszczędności. W związku z tym Ten splot i, i większość tych splotów, które są teraz modne, nie jest odpowiednia do tego, żeby, żeby traktować to jako, jako taki, takie akcesorio, akcesorium lokacyjne dla preppersa. Po prostu pokażę Wam kiedyś bransolety, które są wykonane w taki sposób, że rzeczywiście są idealne lokacyjnie, ale to ewidentnie nie jest, nie jest splot królewski. Ze splotu królewskiego nie można sobie tak, tak po prostu wycinać poszczególnych elementów, on jest po prostu zbyt skomplikowany, trudno to wykonać i znaczy można, ale to znowu trzeba szukać odpowiedniego miejsca. Z reguły w czasie takiej ucieczki nie będziesz się zastanawiał nad tym, gdzie sprzedawać, tylko gdzie szybko sprzedać i żeby dalej, żeby dalej uciekać. Więc taki, to taka dygresja właśnie na temat, na temat przygotowań prepersów, bo to też trzeba zrobić z głową. Jeżeli chcesz uciekać ze złotem, to też trzeba to zrobić z głową. To tyle. Uważajcie na, na oszustwa przy, przy próby oszustw, przy sprzedaży takich łańcuchów, żeby nie dać się zrobić tak jak człowiek, który kupił ten łańcuch, który w tej chwili sprawdzałem. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.